Jesteśmy grupą, która łączy ludzi z Politechniki Warszawskiej, Politechniki Wrocławskiej, warszawskich startupów i firm. Bierzemy udział w zawodach Hyperloop. Hyperloop to połączenie samolotu i superszybkiego pociągu. To kapsuła, która porusza się w tubie z prędkością ponad tysiąc kilometrów na godzinę.
Generalnie pro, projekt jest szalony, dlatego że wymagania, znaczy, jakie stawiane są w konkursie, przekraczają techniczne możliwości istniejące w tej chwili.
Mamy bardzo fajny team złożony z, ze świetnych inżynierów.
Ja zajmuję się aerodynamiką.
W projekcie zajmuję się termodynamiką.
W ramach projektu zajmuję się częścią budowlaną.
Kapsuła Hyperloop będzie poruszała się w tunelu podobnym do tego, który widać za mną.
W projekcie zajmuję się połączeniem wszystkiego w całość.
Udało nam się dostać do drugiego etapu konkursu, w którym musimy przygotować projekt i zaprezentować go na zawodach w Teksasie. Wesprzyjcie nas w projekcie Hyperloop. Chcemy pojechać do Stanów i pokazać siłę polskich inżynierów, że możemy jak równy z równym konkurować z najlepszymi ekipami z całego świata.